I am the swarm. Armies will be shattered. Worlds will burn. Vengeance shall be mine.
How many innocents have you killed? How many more have to die? What if Raynor could see you right now?
Hej, cześć, czołem, witam wszystkich na kanale w dwudziestym pierwszym odcinku. Zobaczymy nową konwersację na Hyperionie.
Jim ma się lepiej. Jest w skrzydle medycznym, ale chyba nie chce.
Chcę z tobą porozmawiać, Walerianie. Wiesz, że niedługo ruszam na Korhal?
Wiem. Chcesz zabić mojego ojca.
Zasłużył sobie na to już dawno temu. Muszę wiedzieć, po czyjej stronie stoisz.
Muszę chronić ludzi. Wiem, że dla mojego ojca nie ma ratunku. I trzeba mu odebrać władzę.
Cieszę się, że się rozumiemy.
No, ciekawe, co tam się... Dobra, Kerrigan chyba... E...
Królowo, emanujesz mocą. Obudziłaś w sobie najsilniejsze umiejętności.
Dobra, e, wykonując zadania poboczne, e, level, zlewelowaliśmy na siedemdziesiąty poziom. Weźmy tą apokalipsę. Czas odnowienia trzysta sekund. Dobra. A tą umiejętność sobie zmienimy tutaj na reakcję łańcuchową. Czekaj. E... Pasywna. Weźmy to psioniczne przesunięcie, bo to może być dosyć ciekawe. Sobie zmienimy. Eee... O, nie chcę zwiększyć życia Kerrigan i tak nigdy ona jeszcze nam nie zginęła w zasadzie. Dobra, ee, wykonamy sobie misje ewolucyjne teraz. Bo nam, mamy tutaj co najmniej dwie.
Odmiana mutaliska gotowa do wzmocnienia. Zlokalizowano zdziczałych rządców szczepu. Trzeba odzyskać esencję. Można wpleść w odmianę mutaliska.
Dobra. Zobaczmy, co tutaj mamy do roboty. Chyba dwie misje mamy. Na pewno dwie misje mamy. To nawet się dobrze składa. Oj, przepraszam bardzo, aż spać mi się chce. Taka parówa jest na polu trzydzieści pięć stopni, nie idzie wysiedzieć. Przydaby się klima.
Platforma obronna Dominium, Sigma Centauri. W pobliżu zdziczali rządcy szczepu.
Wieżyczki przeciwlotnicze do zabijania mutalisków. Bez rządców szczepu impas.
Znajdź rządców szczepu. Zasymilujemy ich esencję i zniszczymy Dominium.
No te jednostki to chyba były w StarCraftie jeden, z tego co pamiętam.
Zabij rządców szczepu, pobierz esencję.
Uwaga, uwaga, bo one atakują.
Zasymiluj ich esencję.
Wiecie co zauważyłem? Jeden mały krzak. W momencie, gdy zabijaliśmy te latające popierdółki, no to w momencie eksplozji wszystkie,
Mutaliski mogą przekształcić się w rządców szczepu. Czekają na rozkaz.
wszystkie te e, członki, które e, rozbryzły, spadały na, na dół. A tutaj przecież kurde nie ma grawitacji w kosmosie. Ale wtopa. W sumie to może niepotrzebnie, że wszystkich przekształciłem. dwieście dwadzieścia pięć. No to dobra jednostka. dwadzieścia, zasięg dziewięć i pół.
Rządca szczepu wypuszcza pomioty, atakuje cele naziemne z dystansu. Wysyłam mutaliski, obronią rządców szczepu, uzupełniają się.
No to wiem, wiem.
Przerwijmy ten impas.
To jest fajne, że mają taki zasięg duży, że nie jesteśmy w stanie trafić. O, jeden zginął niestety.
Nasze jednostki są atakowane.
O, ciężka kurde misja. No się pierdzielę.
Nasze jednostki są atakowane.
Jest ich za dużo! Przyślijcie wsparcie!
Stop, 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 stop. No cholera. Trzeba się wycofać.
Nasze jednostki są atakowane.
Forteca planetarna zniszczona. Platforma zabezpieczona.
Atakowane.
Dobra, zobaczymy jeszcze ten drugi typ jednostek.
Brokas Chór. Świat zaopatrzeniowy Dominium. Odkryto wrak transportowca. W środku kryształ Jorium. Jorium przydatne do eksperymentów. Wzmacnia potencjał psioniczny. Trzeba zdobyć. Ukończono badania esencji pierwotnych. Stworzona nowa odmiana. Żmij. Gotowy do ataku na Dominium.
Żmij. Co to za żmij jest? A mniej ma e, punktu życia.
Żmij. Znaczenie strategiczne. Porywa cele. Przyciąga do siebie sojuszników i wrogów.
Przeleć na drugi brzeg rzeki i przeciągnij tam nasze aberracje.
Aha. Nie, to ta jednostka wam odpada.
Wykryto czołgi oblężnicze. Użyj żmijów. Przyciągnij w zasięg aberracji.
Nie, ta, ta jednostka jest, odpada definitywnie. No nie możemy atakować nawet? No to słabiutka jednostka. Nie, nie, to nie, to nie dla nas. No to słabe, słabe ten żmij jest. I co, nawet nie można atakować? Atakuje też, no to czego? Dziwna sprawa.
Żmij wydziela paraliżujący obłok. Wrogowie nie mogą atakować.
O, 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 o.
Rozwalić ten bunkier na kawałki!
Fajne. A, można powiedzieć, że nawet
To ich ostatnia linia obrony. Wchodzicie i zabijacie.
no to dużo zabawy z tym jest, wam powiem. Z tym przyciąganiem.
Nasze jednostki są atakowane.
Ładunek Jorium zabezpieczony. Muszę przygotować przekształcenie mutaliska. Wracam do jamy ewolucyjnej.
Dobra, weźmiemy e, tą pierwszą jednostkę.
Przekształcenie mutaliska gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Może przekształcić się w rząd szczepu, oblega cele naziemne w dużej odległości. Atak via mioty. Dobra.
Ewolucja zakończona.
Wolę tego. I jeszcze jedna misja chyba ewolucyjna nam została.
Dobra.
Odmiana nosiciela roju gotowa do wzmocnienia. Odkryto stworzenie o przydatnych sekwencjach. Pozwoli nosicielowi roju tworzyć latającą szarańczę. Musisz pochłonąć, zdobyć esencję, usprawnić rój.
Ścierwiel. Jednostka oblężnicza powija latające szarańczy, która atakuje cele naziemne na całym obszarze, a to rojnik. Jednostka oblężnicza może wykonywać głęboki przekop do dowolnego miejsca, w którym znajduje się biomasa. Podczas zagrzebania lub zakorzenienia nieustannie wydziela biomasę. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tymi jednostkami. Musimy się na kogoś zdecydować. Przepraszam bardzo. Jest tak gorąco, że no słownie spać się tylko chce. A matko. Nosiciel roju wysyła niezliczone fale szarańczy, idealne do oblegania potężnych przeciwników i wyniszczania linii obronnych.
Planeta Kruxas trzy, Nowy Babilon. Esencja znaleziona na terytorium Dominium. Lokalne gatunki insektów zawierają sekwencje dla nosiciela roju. Zebrać esencję z gniazda. Pozwoli nosicielowi roju tworzyć latającą szarańczę.
A Dominium zapewni cele ćwiczebne do ich testowania.
Dobra, dobra, dobra.
Wojska Terran zagradzają drogę. Eliminacja niezbędna, by kontynuować.
Właśnie, ja się muszę chyba zakopać i troszkę życia zyskać. Cholera. No powoli zyskujemy te życie, strasznie powoli. Szarańcza.
Wzmacnianie sekwencji nosiciela roju.
dwieście.
No, sto dwadzieścia dalej ma.
Nowa odmiana, ścierwiel, tworzy latającą szarańczę.
Rozpoczynam atak. Zakorzeńcie się tutaj i zniszczcie silos rakietowy.
O, fajne. Latająca szarańcza. I atakuje cele naziemne. Czyli jednostki, które nie walczą, e, które nie atakują e, jednostek powietrznych, no to naprawdę może być przydatne.
Jeden silos zniszczony. Ruszamy! Zniszczymy drugi.
Naziemne siły Terran przeszkadzają. Użyj odmiany ścierwiel. Przewaga powietrzna.
O lera. Chyba trochę za blisko sobie podeszłem. Jebać to. To się tym przejmował. Tak już jest po wszystkim. Daleki zasięg mają, trzeba te jednostki przyznać. Całkiem sporo obrażenia zadają, cholera. piętnaście? Duże, piętnaście obrażeń, kurde.
Silosy rakietowe zniszczone. Inwazja roju może trwać bez przeszkód. Przygotowanie do kolejnego testu. Planeta Ignus. Niedawno zginęła matka szczepu. Szczep w niebezpieczeństwie.
Hmm.
Lokalny organizm, czerw pyłowy, niszczy szczep roju.
Wow.
Kopie przez skorupę. Szybko ucieka. Nieuchwytny. Esencja przydatna do wzmocnienia nosiciela roju. Weź sekwencję.
Czerw pyłowy! Do ataku!
O kurde, trochę nam e, zajmie tutaj trochę zabicie tego szczerwa.
Organizm czerw ryje przez skorupę. Uciekł w nowe miejsce. Upoluj.
O kurde, muszę się wrócić. Cholera. Dobra, myślę, że to będzie koniec.
Esencja zebrana. Wplatanie cechy w nici nosiciela roju. Odmiana ryjownik. Przekopuje się przez skorupę planety. Pojawia się w dowolnie wyznaczonym miejscu. Wylęgarnia jest atakowana. Nosiciele roju muszą się przekopać. Bronić skupiska uli.
No, powiem wam, że to dosyć ciekawe jest. O, szybki, szybki transport. No, dosyć przydatne to jest. Ale chyba tamta umiejętność lepsza jest.
Drugie skupisko uli jest atakowane. Broń.
Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle tutaj. Ale bez problemu.
Obrona skupiska Uli powiodła się. Dominium martwe.
No ten
Muszę przygotować do integracji sekwencję nosiciela roju.
odmiana,
Wracam do jamy ewolucyjnej.
odmiana rejownik raczej odpada, dlatego że tu musimy się przemieszczać.
Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Powija latającą szarańczę, która atakuje cele naziemne. Latająca szarańcza jest szybsza i zadaje pięćdziesiąt procent więcej obrażeń niż naziemna, ale mam dwadzieścia pięć procent mniej życia. Podczas zagrzebywania lub zakorzenienia wydziela biomasę. Dzięki głębokiemu przekopowi może szybko przemieszczać się na wolne miejsce, w którym jest biomasa. Trafmy tą ścierwiela.
Nowa odmiana.
Ścierwiel. Mam nadzieję, że więcej misji ewolucyjnych już nie ma. Ale zaraz się wszystkiego dowiemy. Nie ma. Dobra, jeszcze został chyba ultralisk do modyfikacji. Moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Łapka w górę, jebnijcie suba, pozdro, hej!